Ja bardzo lubię też nauczycieli, jest wspaniale.
Nie możemy od tak sobie zejść ze sceny, to byłoby przejawem słabości.
Czy pójdę z nim na randkę?
Małpa nam się ucieszyła. Martynka, zapraszam. Nie no, 1 dodać 9, nie? Bardzo dobrze. Dzień dobry, nazywam się Marietta. Serdecznie zapraszam do zapisania się do naszej szkoły. Głównym atutem naszej szkoły jest kameralność, domowa atmosfera, która u nas panuje. Dzięki temu uczniowie czują się bezpiecznie. Nikt u nas nie jest anonimowy i nie jest tylko numerem w dzienniku. Mamy świetną kadrę, super wyposażone sale i przepiękne boisko nowe.
Czasem piszemy w zeszytach, a czasem naciskamy na tą tablicę. Najbardziej lubię matematykę, WF. Ja bardzo lubię też nauczycieli, jest wspaniale.
Tradycja to nauczyciele z dużym, bogatym doświadczeniem, stażem, nowoczesność, młoda kadra w części, bardzo kreatywna.
Nasza szkoła oprócz zajęć takich obowiązkowych ma dużą ofertę zajęć dodatkowych. Są to na przykład zajęcia rozwijające, są to wyrównawcze,
Czasem jak ktoś ma różne problemy z matematyką, językiem polskim czy też ortografią, to właśnie te kółko jest od tych zajęć.
terapeutyczne, logopedyczne, jest gimnastyka korekcyjna. Są zajęcia z robotyki, dodatkowe z informatyki i różne koła matematyczne, muzyczne, techniczne, no i oczywiście sportowe.
Na zajęciach przyrodniczych czasami jesteśmy w klasie i pani nam puszcza różne filmiki o przyrodzie i rozmawiamy, a czasami jak są ciepłe dni, to wychodzimy.
Na zajęciach przyrodniczych będziemy na następnym tygodniu mierzyli drzewa, będziemy szukać pomnika przyrody.
Mamy piękne pracownie fizyczno-chemiczne, informatyczne, biologiczno-geograficzne. Mamy w każdej sali multimedialny sprzęt, tablice interaktywne, monitory interaktywne. Bardzo duży nacisk również kładziemy na bezpieczeństwo uczniów. Pełny monitoring naszego terenu, zarówno w środku, w budynku, jak i tu na podwórku.
Coco Chanel. Możemy sprawdzić, Hania, chodź zobaczyć. Moda, tak? Moda. Teraz modę i zobaczyć grafikę, ten charakterystyczny dla Coco Chanel taki kostium, tak? Mamy bardzo ładną bibliotekę teraz, bo z Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa Dostaliśmy 15 tysięcy, także mamy nowe regały, sprzęt i nowe książki. Czwarta klasa jest taka twórcza, że tutaj są artystki, tutaj są właśnie matematycy. Tu jest Hania z drugiej klasy, można powiedzieć, że jest wspaniałą czytelniczką. Miała 5 lat, kiedy nauczyła się czytać i naprawdę ona w drugiej klasie czyta porządne książki.
Biblioteka właściwie ma dwie funkcje, bo tam jest też czytelnia i biblioteka, także uczniowie oczywiście wypożyczają książki, ale mają okazję również tam usiąść, odrabiać zadania domowe, korzystając z zasobów biblioteki, ale również z wiedzy nauczyciela, który się opiekuje biblioteką. Każdy wychowawca realizuje przynajmniej dwie wycieczki ze swoją klasą w roku, również są wycieczki ogólnoszkolne, właśnie wyjazdy do akwaparku, do parku rozrywki.
Zapraszam i czekamy na Was.
To jest drugi spektakl stworzony przez nasz Teatr 55. To też jest komedia, ale trochę bardziej ambitna, trochę bardziej teatralna, taka autotematyczna, teatr w teatrze. Ema Siemieniec, Joanna Kamińska, Darek Masa-Kawecki i Stanisław Wesołowski.
Koleżanka przyszła tutaj w ramach obowiązków służbowych czy dla przyjemności?
Jest pan żywym przykładem tego, że oprócz masochistów czasami do teatru przychodzą również i sadyści.
Postawili na scenie 4 krzesła. Weszło troje, ni to aktorów, ni to statystów, ni to technicznych.
No i co?
Kompletnie nic. Pogadali.
Gwałt niech się gwałtem odciska!
Rzekła dupa do mrowiska!
Może to się już zaczęło?
No co pan? Spyta mnie ukradkiem, czy pójdę z nim na randkę. Odwrócę wzrok i parsknę. Gdy oddasz mu się cała, to tylko patrzeć, a już ci zwiał.
Niczego mi nie będzie żal, pójdę za jednym, tylko powiedz, że to właśnie ty. My ze swej strony składamy Ci życzenia, żeby się spełniły wszystkie Twe marzenia. Klub Seniorów. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech nam żyje.